Szanowni Państwo, dzisiaj mamy wielki zaszczyt i honor gościć w Jarosławiu wszystkich uczestników XIII Międzynarodowego Motocyklowego Rajdu Katyńskiego. Jest to, mówię, no, wielkie i no, podkreślam, wielkie święto do Jarosławia. Wydarzenie, które się najprawdopodobniej, mówię, no, w najbliższych latach nie powtórzy. Jesteśmy tym, mówię, bardzo zaszczyceni. To jest nasza współczesna husaria. Pokonują dzisiaj etap z Lwowa do Krakowa. Moje serce naprawdę rośnie i się raduje, bo po prostu no, oni niosą naszą Polskę na kresy. Odwiedzają wszystkie miejsca martyrologii narodu polskiego. No w tym roku byli szykanowani przez Rosjan. Wyrzucono ich z obwodu smoleńskiego. Nie pozwolono im pojechać do Kłuszyna, więc jeszcze tym bardziej trzeba ich tutaj ugościć. A w tamtym roku mieliśmy komandora 12. trasy rajdu katyńskiego i kilku uczestników i gościliśmy ich wspólnie z Urzędem Miasta, z burmistrzem, z Solidarnością, no i jeszcze powiedzmy z Ruchem Społecznym imienia Lecha Kaczyńskiego. I co mnie w tym wszystkim w tej chwili boli i przeraża, że zwróciłem się również i w tym roku, to było takie naturalne, prawda, żeby wspólnie ich tutaj, mówi, przyjąć i ugościć, to proszę sobie wyobrazić, że władze naszego miasta nie odpowiedziały. I w tym roku współorganizatorami tak cudownego wydarzenia jest Parafia Chrystusa Króla, jest Społeczny Komitet Budowy Pomnika Lecha Kaczyńskiego, jest stacja benzynowa Moja i oczywiście Jarosławski Klub Gazety Polskiej. Także zapraszam, serdecznie dziękuję.
Pojechaliśmy na cmentarz, na lotnisko do Smoleńska i tam mieliśmy pozostać dwie noce. Obecny gubernator oblasti smoleńskiej, nazwiskiem Ostrowski, to ciekawa sprawa, zażądał naszego, żebyśmy opuścili tego samego dnia obłaść smoleńską. To jest kilkaset kilometrów w kierunku na Moskwę. No, zmęczeni, bo jechaliśmy spod Lenina z Białorusi, przejście graniczne. Także był pewien problem. Spaliśmy na stacji benzynowej, ale za to odwiedziliśmy Miednoje, które w tym roku miało być pominięte. Także właściwie wszystko wyszło bardzo dobrze.
Korzenie mojej rodziny są na wschodzie. Moja mama pochodzi z Lwowa. Mój dziadek był więziony przez UPA i cudem udało mu się uciec. I poza tym obserwuję od dłuższego czasu działania Stowarzyszenia Rajdu Katyńskiego i w zasadzie od 2 lat przygotowywaliśmy się z żoną, żeby w tym rajdzie pojechać, ponieważ mieliśmy kontakt z uczestnikami rajdu i faktycznie ich opowieści wzbudzały niesamowite wrażenia i chcieliśmy osobiście doświadczyć tych przeżyć. W Chmielnickim przy wjeździe do miasta przywitały nas fajerwerki niemal noworoczne, tak? Także to wrażenie zrobiło na nas niesamowite, a wjeżdżaliśmy wieczorem do miasta, gdy już ciemno było. Także uczucia były niesamowite.
Musimy głosić wszystkim ludziom, kogo tam spotykamy, żeby po prostu ta prawda była. I co ważniejsze jeszcze po tym rajdzie, to nie tylko Katyń, prawda, tam widzieliśmy wiele, wiele grobów. Widzieliśmy nawet te pogromy wiosek w Hucie Pieniackiej i wielu jeszcze innych miejscach, pod Moskwą, Bykownia, Kuropaty. Tam ludzie stawiają krzyże, jedni wykopują. Coś nieprawdopodobnego, ile jest grobów, ile jest grobów zapomnianych i tam tylko tacy odważni ludzie jeszcze stawiają te krzyże i może dlatego ta historia jeszcze przetrwała, bo ciężka sprawa by była po prostu nam teraz to odtworzyć, jeśli by tam na miejscu nie było tych osób.
W szczególny sposób witamy dzisiaj w parafii naszej i w mieście członków XIII Międzynarodowego Motocyklowego Rajdu Katyńskiego, który zrodził się z uczuć patriotycznych i religijnych, aby pielęgnować to, co najpiękniejsze w polskiej tradycji, a przede wszystkim, aby uczcić pamięć tych, którzy poginęli w Katyniu i w miejscach i różnych miejscach kaźni, modlić się za nich i przekazać potomnym, że oni zginęli za nas, za polskość, za wiarę, za to, żebyśmy mieli poczucie godności i własnej tożsamości.
Pragnę wyrazić naszą wdzięczność w imieniu wszystkich uczestników rajdu katyńskiego na ręce księdza proboszcza, dla wszystkich jarosławian, a szczególnie dla parafian, za to, że jesteście tutaj razem z nami, za to, że chcecie nas gościć, bo dzięki temu rajd może jechać. Gdyby nikt nas nie chciał gościć, to pewnie trudno byłoby go zorganizować. Dziękujemy Wam za to bardzo serdecznie i prosimy o to, aby ta prawda, o którą, tak jak ksiądz proboszcz mówi, ciągle musimy dopominać się, a czasem nawet wręcz walczyć, abyście w tym nie ustawali, aby ta prawda napełniła wasze serca. Życzę także młodym ludziom, którzy tutaj są, aby mieli odwagę przeciwstawić się tej byle jakości, którą dzisiaj świat proponuje. Ona jest łatwiejsza, wydaje się być ciekawsza, ale uwierzcie na słowo. Pojechać i stanąć w tych miejscach, gdzie nasi przodkowie oddawali życie po to, abyśmy my mogli żyć, abyśmy mogli mówić w języku polskim, abyśmy mogli żyć w tej kulturze i wyznawać tę wiarę. To naprawdę jest przeżycie niezwykłe.